Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmieniać poziom redukcji hałasu w wybranym trybie ANC na słuchawkach QCY Buds ANC. Na początku przechodzimy do aplikacji QCY i łączymy się z naszymi słuchawkami. Gdy już to zrobimy, przechodzimy do zakładki Dźwięk i szukamy opcji Redukcja, tryb redukcji hałasu. Wybieramy następnie opcję redukcja hałasu i tutaj mamy różne tryby redukcji hałasu. Gdy chcemy zmienić poziom wybranej przez nas redukcji hałasu, naciskamy na nią i jak widać w tej chwili mam wybrany najniższy poziom. Jeżeli chcę go zwiększyć, naciskam na sam koniec tego prostokącika. Jeżeli chcę dać, żeby było tak wypośrodkowane, no to wtedy na środku lub najniższy poziom wygłuszenia tego trybu, no to wtedy na początek prostokąta. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!